Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w moim filmiku. Jest to filmik tarotowy, jest to filmik z wróżbą na przyszły tydzień od 18 do 24 lipca. I teraz robimy trygon powietrza, czyli mamy bliźnięta, waga i wodnik. I zaczynamy od bliźniąt. Oczywiście pamiętajcie, że to jest wróżba ogólna, to nie z każdym będzie rezonować, nie do każdego będzie pasować, także weźcie tylko to, co pasuje do Was, dlatego że bliźnięta, ja mam dla Was tutaj dosyć szczegółową taką wiadomość, która do mnie zeszła tutaj w kartach, więc moi drodzy, to nie ze wszystkimi będzie rezonowało. Niech bliźnięta, tylko te bliźnięta, do których to pasuje. Moje drogie bliźnięta, przede wszystkim jakaś sytuacja w rodzinie, jeśli była prawna, ma szansę, słuchajcie, na jakieś powolne rozwiązanie. Tutaj ja mam wrażenie, słuchajcie, że te bliźnięta, które mają sytuację jakąś taką właśnie, tak jak powiedziałam, prawną, czyli jakieś rozwody nawet, jakieś sytuacje związane ze spadkami, które były trudne. Mają szansę, słuchajcie, macie szansę się dogadać w tym tygodniu. Pod koniec tygodnia myślę, że może być tak już, że zaczniecie powolutku iść do przodu w tej sytuacji. Może to być wolniej niż wy będziecie chcieli, ale powolutku ta równowaga będzie wracać, powolutku będziecie kończyć tą sprawę i powolutku będziecie mieć plan, co zrobić. Tu mi przychodzi na myśl, że jeśli są takie bliźnięta, które z jakiegoś powodu będą musiały, słuchajcie, pójść na jakieś leczenie, czy pójść na jakąś terapię, to będziecie właśnie mieli jakiś tutaj plan, jak to zrobić. I o ile wcześniej, słuchajcie, to mogło iść bardzo wolno, to mogło w ogóle nie iść, to mogła być sytuacja, gdzie wy w ogóle nie wiedzieliście, co macie zrobić, to teraz, kochane bliźnięta, będziecie iść do przodu. Możecie czuć bardzo duże wahania nastroju, słuchajcie, w przyszłym tygodniu. Możecie tak naprawdę nie wiedzieć, na czym stoicie przez chwilę, ale to się szybko będzie klarowało. Ale tak jak powiedziałam, sam plan to będzie plan, który najprawdopodobniej będzie trwał kilka miesięcy. Czyli ten plan już szybko przyjdzie, to rozwiązanie szybko przyjdzie, ale ten plan będzie, czyli tak jak mówię, jeśli to będzie terapia, jeśli to będzie jakieś rozwiązanie, to to samo po prostu będzie troszkę dłużej trwało niż wymyśleliście. Będziecie być może, tak jak powiedziałam, musieli pogodzić życie domowe z tym planem. Życie, tutaj mi się bardzo dom pokazuje, w pracy być może też, ale to bardziej tutaj rodzina mi się pokazuje, jakieś takie sprawy. Czyli możecie mieć oprócz tych wahań nastroju po prostu musieć też pomyśleć nad tym, jak to wszystko razem pogodzić, ale będziecie w stanie to pogodzić. Więc się tak naprawdę nie martwcie, bo jeśli były jakieś problemy, to jest bardzo duża szansa, że w tym tygodniu one się w jakiś sposób rozwiążą. Także bliźnięta, powodzenia, wszystkiego najlepszego to dla tych bliźniąt, z którymi to oczywiście rezonuje. Wagi, zobaczmy wagi, co u Was. Wagi, co u Was, moi drodzy, na przyszły tydzień. Czego tu się te wagi mogą spodziewać, moje kochane wagi? No, wagi, zmiany idą. Okej. Dobra. Słuchajcie, moje drogie wagi. To też pamiętajcie, nie z każdymi, to też dosyć szczegółowe tutaj, dosyć jest ta taka sytuacja specyficzna, więc wagi, moje kochane, tylko te wagi, z którymi to będzie rezonowało. Moje drogie wagi, przede wszystkim macie na myśli jakieś zmiany i macie na myśli jakieś bardzo duże, bardzo duże zmiany, bardzo duże metamorfozy, transformacje w waszym życiu, na które jesteście gotowe. I słuchajcie, ja mam wrażenie, że bardzo dużo wag będzie albo się przeprowadzało, albo zmieniało kompletnie swoje życie. Ja mam wrażenie, słuchajcie, tutaj, że tu w tym przypadku nie chodzi wagi o pracę, tylko o życie osobiste. I zaczyna się coś nowego. Jak najbardziej ta przeprowadzka, ta zmiana czy rozstanie jak najbardziej będzie wpływało na to, że idziecie do przodu, zaczynacie, macie szansę na nową rodzinę być może, macie szansę na nowe życie. I to jest wszystko bardzo ładnie. Jedyne, słuchajcie, co mi się pokazuje tutaj, wy to szybko, szybko tą zmianę będziecie chcieli zrobić, ale w jakiś sposób ona się może zatrzymać i to nie będzie zależne od Was, więc się niczym nie martwcie. To nie będzie długa przerwa, bo to jest tylko tydzień, ale ja mam wrażenie, że tak mniej więcej środa, czwartek może być taki moment, kiedy albo Wy pomyślicie, że to nie idzie, albo coś się wydarzy, że Wam to na dzień lub dwa po prostu przedłuży. Także tak jak mówię, to jest tydzień, to nie będzie trwało długo. Ale ta sytuacja, słuchajcie, z takim zatrzymaniem nie jest bez powodu, dlatego że w momencie, w którym Wy w tej całej swojej metamorfozie się zatrzymacie, będziecie mogli spojrzeć na tę sytuację z innej strony i dostrzeżecie jakieś tajemnice. Być może jakaś tajemnica wyjdzie na jaw, być może jakieś sekrety wyjdą na jaw i to Wam to zatrzyma na chwilę, bo będziecie musieli się zatrzymać, pomyśleć, co robić dalej, ale będziecie wiedzieli, bo przez to, że być może albo coś wyjdzie na jaw, tajemnica jakaś, zaraz tutaj dołożę kartę, zobaczymy, O której się będziecie... Tak, wyjdzie tajemnica, która sprawi, że trochę się pokłócicie z kimś. Tutaj mi wychodzi, nie wiem dlaczego, ale myślę, że po prostu jakaś trzecia, czy czwarta, czy piąta osoba w związku po prostu wyjdzie. Tu pamiętajcie, nie do wszystkich to będzie rezonowało. Pamiętajcie o tym, że to jest wiadomość tylko dla niektórych, z którymi będzie to rezonowało. I słuchajcie, to co wyjdzie, po prostu oświetli Wam drogę tak naprawdę. Będziecie wiedzieli, będziecie musieli się zatrzymać, ale spojrzycie na tą sytuację z innej strony i znajdziecie nowe rozwiązania. Jeszcze lepsze niż te, o których myśleliście do tej pory. Także słuchajcie, myślę, że tutaj, moje drogie wagi, to wcale nie wygląda tak źle, jakbyście na początku pomyśleli. No i słuchajcie, ostatni znak nasz kochany, czyli wodnik. Co u wodnika? Wodniki również pamiętajcie, weźcie tylko to, co chcecie, tylko to, co z Wami rezonuje, co czujecie. Bo to nie jest dla wszystkich. Zobaczymy, co wodniki tutaj czeka w przyszłym tygodniu od 18 do 24 lipca. Wodniki gdzieś się wybierają w podróże. No, słuchajcie, moje drogie wodniki. Wodniki kobiety, moje drogie kobiety, jeśli planujecie ciążę, wodniki kobiety, to w tym tygodniu albo się o niej dowiecie, albo w nią zajdziecie. Także jeśli nie planujecie, to uważajcie. Wodniki kobiety, które wyjeżdżają na gdzieś, na wakacje, na wyjazdy, może się to zdarzyć na wakacjach, na wyjeździe, więc też uważajcie. Tu się bardzo ta ciąża pokazuje. Ale jeśli nie planujecie, moi drodzy, to będziecie mieć jakiś wyjazd. Już bez dzieci. Ale być może z rodziną, słuchajcie. Być może z rodziną i to będzie, słuchajcie, wyjazd, który będzie, tak jak powiedziałam, rodzinny i w którym być może będziecie po prostu coś tam musieli odpocząć, coś tam musieli porobić takiego, żebyście się zrelaksowali, bo pokazuje mi się bardzo rodzinny czas, bardzo fajny czas. Jeśli się przeprowadzacie do nowego domu, bo to może być też to, jeśli się przeprowadzacie do nowego domu, do nowego mieszkania, to możecie chwilkę poczekać na jakieś remonty, na jakieś sprawy, które będziecie musieli zrobić. To też nie będzie zależne od Was, bo po prostu Wy już, tak jak mówię, Wy już zrobiliście wszystko, co mogliście zrobić, jeśli chodzi o kupienie, remont domu. Teraz trzeba będzie tylko poczekać. I słuchajcie, jeśli chodzi o tak jak mówię, o jakiś wyjazd, To, co mi się pokazuje, wyjazdy z rodziną, sprawdzajcie, czy z samochodami jest wszystko w porządku, żeby po prostu było wszystko ok, dlatego że słuchajcie, tu się pokazuje się coś ukrytego w tym wyjeździe, w tym samochodzie, także może być też tak, że po prostu coś tutaj wyjdzie w samochodach, że jeśli weźmiecie na przykład go do mechanika z jakiegoś powodu, to może po prostu wyjść coś, o czym nie myślałyście, że w tym samochodzie może być. Tutaj nic złego się nie pokazuje, ale może wyjść jakaś ukryta wada, która po prostu będzie. Ale tak jak mówię, to nie będzie nic co by było bardzo jakieś tam tragiczne czy okropne. Wodniki, słuchajcie, moje drogie, dobre wiadomości do Was również przyjdą, związane z domem, czyli znowu ciąża mi się tutaj bardzo pokazuje. I słuchajcie, wodniki, przede wszystkim rada dla Was to jest to, żebyście korzystali z życia w tym tygodniu, cieszyli się, odpoczywali. Jeśli macie nowe pomysły, jeśli macie nową pracę, nowe miejsce do zamieszkania, korzystajcie z tej nowej energii i idźcie do przodu. Tutaj mi się pokazuje, słuchajcie, wodniki, jeśli jest jakiś wodnik, który ma romans, to znaczy nie mówię, że za plecami kogoś tylko, ale również może tak być, ale romans w sensie nowy związek, to też uważajcie na te ciąże, bo tu się pokazują właśnie takie ciąże, które mogą się pojawić nie w związkach, które już jakiś czas są, ale wiecie co, jeśli ta ciąża się pojawi, to mimo wszystko przyniesie jakąś stabilizację. Także jeśli czekacie na to, to bardzo dobrze. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za oglądanie filmiku. Pamiętajcie po raz kolejny, że to jest tylko, to nie ze wszystkimi będzie rezonować, także weźcie tylko dla siebie to, co z Wami rezonuje. Jeśli Wam się podobało, to lajkujcie, subskrybujcie i do usłyszenia, zobaczenia w kolejnych filmikach.